Zostałem wstrząśnięty teraz, obejrzałem, jak w białoruskiej telewizji pokazują pana Romana Protasiewicza, który się przyznaje, kaja, no, wyznaje swoje błędy, on już nie chce zajmować się polityką, chce tylko żyć, wieść spokojne życie. Naprawdę, co napisałem przed chwilą na Twitterze, no zawsze uważałem go za łajdaka, uważałem go za takiego cwaniaczka, który za polskie pieniądze kłamie na temat swojego państwa, bo kłamał straszliwie. Ale no, takie rzeczy się nie robi. Tylko człowieka złamano, nie wiem jakimi metodami, ale to straszne wrażenie robi. Po prostu straszne wrażenie. I czegoś takiego nie widziałem ani w Rosji, a w Związku Sowieckim tak, to robiono, tylko telewizji wtedy nie było. Ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Oni sobie chyba nie zdają sprawy, że to takie pokazy wywierają odwrotne wrażenie. To znaczy, przecież to każdy widzi, że człowieka złamano i tego się nie pokazuje w telewizji, takich rzeczy. To straszne po prostu. Także pamiętam na przykład, jak nagrano z ukrycia rozmowę pana Lecha Wałęsy z bratem. Puszczono to w telewizji, to się generał Jaruzelski się wściekł, że za to, co zrobiono, bo takie rzeczy się nie robi po prostu. No, szok, szok, szok zupełnie. Proponuję, żeby Państwo to obejrzeli. Te fragmenty są również w naszym internecie, pokazują i okropne, proszę Państwa. Także metody na tej Białorusi to jak w Związku Sowieckim zupełnie. Nie przypadkiem tam ciągle stoją pomniki Lenina na drogach i na placach. Dobra, proszę Państwa, Białoruś Białorusią, Białoruś Białorusią, ale mam nadzieję, że ta sprawa jakoś się w końcu wyjaśni, że jakoś uda się coś na tej Białorusi zrobić, żeby reżim zaczął się zachowywać jak normalne państwo, a nie jak Związek Sowiecki. Powtarzam, od chwili, kiedy na Białorusi porwano ten samolot, to ten reżim no, przekroczył już granice normalności i on na pewno wygra, bo na zwykłych ludzi tego typu zeznania pana Protasiewicza pewno działają bardzo dobrze, że rzeczywiście przyznał się, tak, Łukaszenka miał rację i myślę, że większość ludzi na Białorusi tak będzie to odbierała. Ale powtarzam, nawet jeżeli miał rację, to takich rzeczy się nie pokazuje publicznie i się ludzi do takiego stopnia upodlenia nie doprowadza.
Że bardzo starannie potępiam w dalszym ciągu reżim Łukaszenki za takie numery. Po prostu. Nie, może w Białorusi to jest normalne, ale to nie jest normalne ani w Polsce, ani w Rosji, ani w Ameryce, ani nigdzie w tej chwili w świecie. Poza Związkiem Sowieckim, Chinami to za Mao Tse-tunga czegoś takiego nie robiono.